Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chcemy ujrzeć Jezusa. Brzmi nam w uszach wczorajsze wezwanie Greków szukających czegoś głębszego. Chcemy ujrzeć Chrystusa. Takie uświadomione bądź nieuświadomione głosy i dziś się pojawiają. Bo czy w tym święcie, świecie, w którym jest tyle zamętu, gdzie tylu ludzi traci poczucie sensu życia, tak naprawdę nie chodzi o to, by spróbować odnaleźć, odkryć tego, który ten sens przywróci?
Wczoraj mieliśmy pierwszą rocznicę śmierci wielkiego kaznodziei, cenionego zwłaszcza przez ludzi młodych, księdza Piotra Pawlukiewicza. Było wiele świadectw wspominających tę postać. Jedna z osób mówiła tak: cóż mogę powiedzieć, jeśli nie tylko to, że kiedy się go spotykało, to w człowieku budziło się pragnienie Boga. Pomyśl, czy zdarzyło ci się kiedyś obudzić w kimś pragnienie Boga? Może to będzie też jeden z owoców tych rekolekcji, gdy tak będziemy nad sobą pracować dzięki Bożej łasce, by w kimś obudzić pragnienie Boga. I ta dzisiejsza liturgia słowa, tak jak wczorajsza, piękna, bardzo podprowadzająca nas do rekolekcji. Kiedy najpierw słyszeliśmy opowieść biblijną o Zuzannie, którą można uznać za reprezentantkę wszystkich uciskanych, wszystkich prześladowanych, źle się mających, do tego posądzanych o niecne zachowania. I to posądzana była w sposób niesprawiedliwy, kłamliwy. I nad tym wszystkim Bóg. Bóg, który jest wierny, Bóg, który nie zapomina, Bóg, który przychodzi z pomocą. Nawiasem mówiąc, można by i tę prawdę dzisiaj rozważać w kontekście osoby księdza Jana Machy, również niesłusznie osądzonego, i pytać, czy, czy w jego wypadku Pan Bóg był wierny? Tak, również się nim zaopiekował, choć nie przyniósł mu wyzwolenia ziemskiego, ale ta jego śmierć, jak ewangeliczne ziarno wrzucone w ziemię, jest potrzebna. I Ewangelia wskazująca na czułość, delikatność, wrażliwość Jezusa. Kochani, może tego nam brakuje, żeby drugiego dostrzec w pełni, a nie tylko skupiać się na jego brakach, grzechach, słabościach.
Jestem przekonany, że takiej postawy wrażliwej, wyczulonej na drugiego mamy się uczyć, najlepiej w rodzinie. Pisząc pozycję o męczeństwie sługi Bożego księdza Jana Machy, wciąż zadawałem sobie to pytanie, co go ukształtowało? Skąd wzięła się ta jego wrażliwość? Gdzie się tego uczył? I odpowiedź znajdowałem właśnie w tym, w rodzinie i od Jezusa. A może lepiej powiedzieć, w rodzinie, która dała się prowadzić Jezusowi. Ważne są korzenie dla każdego z nas, żebym miał świadomość, skąd wyszedłem. I to też jest jakaś porażka dzisiejszej współczesnej cywilizacji, że chce się nas odciąć od korzeni, wykorzenić. Ksiądz Jan Macha znał swoje korzenie, kochał swoją rodzinę. A jaka to była rodzina? Zwykła, śląska. Nie miejcie poczucia, że was na taką rodzinę nie stać. Jestem przekonany, że w twojej rodzinie może wyrosnąć święty. Chodzi o normalność, o budowanie więzi, o otwartość na siebie. Zadbanie także o przekaz wiary i wartości dobrych, chrześcijańskich. Każda rodzina ma w zasadzie dwa zadania. Po pierwsze, wychować człowieka do miłości i odpowiedzialności, czyli przygotować go do życia w społeczeństwie, ale też wprowadzić go w świat wartości, w świat wiary, spotkania z Bogiem, żeby pomóc mu odnaleźć się we wspólnocie Kościoła. Takie zadania rodziny chrześcijańskiej widzę najważniejsze. Jaki był dom Hanika? Powiedziałem już, że to typowo śląska rodzina, robotniczo-chłopska i pełna życia, bo oprócz Janka jego rodzice Anna i Paweł wychowywali jeszcze trójkę: Piotra, Różę i Marię. Ojciec Paweł przez całe życie związany z hutą Kościuszko jako maszynista parowozu zakładowego, a matka Anna, kobieta niezwykłej szlachetności.
i pogodnego ducha poświęcająca się domowi i wychowaniu dzieci. Dom przeniknięty atmosferą religijną. Czymś naturalnym było łączenie życia rodzinnego z życiem duchowym, sakramentalnym, blisko parafii, można powiedzieć w wielkiej symbiozie z parafią. Machowie uczyli swoje dzieci szacunku do Kościoła. Moi drodzy, to też ważny aspekt. Kiedy próbuje się wszel- wszelakie autorytety burzyć, zrzucać z, z pomników ważne postacie, te, w które moglibyśmy się wpatrywać jako wzory zachowań. Oni uczyli szacunku do Kościoła. I pewnie dlatego w tej rodzinie pojawiło się najpierw jedno powołanie, to był jego wujek, Franciszek, salezjanin. Kiedy Janek miał trzynaście lat, był obecny na jego prymicjach. Może już wtedy kiełkowała w nim myśl o kapłaństwie. Jan Macha wspominany jest przez otoczenie jako młodzieniec żywy, aktywny, włączający się w struktury parafialne, gdzie działał w Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży, ale także działający w kilku kółkach zainteresowań w szkole, między innymi historycznym, który jest mi tak bliski, ale także, jak mówiły jego koleżanki, chętnie porywający je do tańca, potrafiący grać na różnych instrumentach, na skrzypcach, na pianinie, na mandolinie, a przy tym coś, co go wyróżniało, nawet na tle jego rodziny, ogromna wrażliwość na potrzebujących. I to już od dzieciństwa. Jego mama tuż po wojnie wspominała, Janek miał złote serce, nigdy mi złego słówka nie powiedział, czuły był na nędzę ludzką, zawsze obdarowywał biedaków przychodzących po jałmużnę. A jego siostra Róża dodawała, że już w latach szkolnych interesował się biedniejszymi, potrzebującymi pomocy, spotykał się z nimi, chętnie zapraszał ich do swego pokoju i przy okazji dyskretnie prosił siostrę, przygotuj coś do jedzenia.
A potem w seminarium podobna sytuacja, kiedy włączył się w działalność tak zwanej pomocy bratniej, organizującej środki materialne dla, dla bardziej potrzebujących studentów. Rodzina przygotowała go do odpowiedzialności, do także troski o innych. Można sobie zadać pytanie, jak nasze rodziny przygotowują młode pokolenie do odpowiedzialnego życia, a że jest to istotne, chyba nie trzeba nikogo przekonywać, żebyśmy nie wychowywali egoistów zapatrzonych w siebie, żebyśmy sami potrafili rozglądać się, wyjrzeć poza, ponad maski, które nas zasłaniają, żeby patrzeć szerzej. Ale w tej rodzinie on też odkrywał powołanie. Trzeba to sobie jasno powiedzieć, rodzice są pierwszymi świadkami wiary. Nikt ich nie zastąpi. Chyba że, że tymi świadkami wiary nie są. I to jest smutne, bo ewangelizacja domowa ma o wiele większe znaczenie nawet od dobrze prowadzonej katechizacji. Proszę mnie dobrze zrozumieć, ale popatrzmy chociażby na ten czas, który przeżywamy już od miesięcy. Jaki dostęp do młodych, do dzieci, nawet do młodzieży, studentów mają wychowawcy, katecheci, duszpasterze. A nikt, nikomu nie powtórzy się to, że ma dwanaście lat, szesnaście, dwadzieścia jeden. Na każdym etapie potrzebujemy dla swojego wzrostu, rozwoju, impulsów odpowiednich. Rodzina musi, musi tego dostarczyć. I jakże adekwatne, aktualne staje się starożytne określenie na rodzinę, że jest małym kościołem, domowym kościołem. Jeżeli wiara jest żywą wartością w życiu rodziców, to, to zawsze przechodzi na dzieci. Nie martwcie się, mówię do tych, którzy włożyli wiele w wysiłek, wiele wysiłku w wychowanie religijne swoich dzieci, a teraz dorastające latorośle no nie spełniają waszych oczekiwań. Może wydaje wam się, że odeszły zbyt daleko od, od wiary, od Kościoła. Wierzę, że przyjdzie taki moment, Że pomyślą, że powrócą, że przypomną sobie. Ważny jest ten fundament, to co przekazaliście, to nie jest bezwartościowe. Ważna rodzina także w odkrywaniu powołania. Święty Jan Paweł drugi wielokrotnie wspominał, że jego kapłaństwo urodziło się w Wadowicach, w domu rodzinnym. Podobnie rolę rodziców doceniał chociażby święty papież Jan dwudziesty trzeci. Natknąłem się kiedyś na jego list, który przygotował do swoich rodziców w dniu pięćdziesiątych urodzin. To chyba jest taka ważna data, pewien przełom, kiedy człowiek dokonuje rozrachunku z tym, co już za jego plecami, co za nim, co jeszcze przed nim. Jan dwudziesty trzeci jako pięćdziesięciolatek tak pisał do rodziców. Droga mamo i drogi tato, dzisiaj kończę pięćdziesiąt lat. Bóg swej nieskończonej dobroci powierzył mi wiele obowiązków w Kościele. W moim życiu byłem w wielu miejscach, uczyłem się dużo, ale żadna szkoła nie dała mi lepszego wykształcenia, ani nie była bardziej pomocna od nauki, którą otrzymałem, siadając na waszych kolanach. Rodzina wychowuje do dojrzałości. A dojrzałość człowieka polega na tym, że w pewnym momencie potrafię odpowiedzialnie wziąć los swój, swoje życie w swoje ręce, odkrywać i, i realizować swoje powołanie. Jest taki piękny gest, gdy ksiądz wychodzi, neoprezbiter, do pierwszej mszy świętej, najczęściej z domu rodzinnego, i zabiera ze sobą w dzień prymicji krzyżyk do ołtarza. Zresztą pan młody też w tym szczególnym dniu ślubu idzie do domu pani młodej, zabiera ją i staje z nią przy ołtarzu. A neoprezbiter z krzyżem, takim jak ten tu w gablotce relikwiarzowej krzyż księdza Jana.
Wychodzi symbolicznie z domu rodzinnego, zostawia swoich i idzie do kościoła, bo Kościół przez duże K jest jego szczególną rodziną. I to jest niezwykle ważne w każdym powołaniu. To też ważne, żebyście wy jako rodzice wiedzieli o tym i żebyście to umieli w sobie przepracować. Gdy dziecko wychodzi z domu rodzinnego. Mąż, żona wychodząc z domu musi oddać się swojej rodzinie bezwarunkowo. To jest to powołanie. Ksiądz powierza swoje życie Kościołowi. Osoba konsekrowana powinna odnaleźć się w swojej wspólnocie. Osoba żyjąca samotnie, jeśli chce przeżyć życie spełnione, a przecież to może być jej powołanie, powinna odkryć, co jest dla niej tą wyjątkową misją. Kochani, jakie są nasze rodziny? Różne. Mamy doświadczenia pięknych rodzin, ale są też i te trudne sytuacje, kiedy rodzice mało interesują się swoimi dziećmi. Dzieci zanurzone w świecie wirtualnym, w czatach, internetach, dorośli zanurzeni w czatach, internetach. Jeszcze piętnaście lat temu może, może przynajmniej rodzice potrafili się z tego wyrwać łatwiej. Jak w tym wszystkim się spotkać? Potrzeba jeszcze większego wysiłku, determinacji z jednej i z drugiej strony, żeby znaleźć czas na, modli- na rozmowę, na spotkanie. Wiele jest pięknych rodzin. Pięknych rodzin w naszej wspólnocie parafialnej, zaangażowanych, myślących o sobie, pamiętających. Przypominam sobie taką rodzinę głęboko wierzącą, mam ich przed oczyma, często obecni na mszy świętej w kościele, regularna spowiedź, stający przy ołtarzu, zaangażowani w grupy parafialne. I kiedyś słowa rodziców, proszę księdza, postanowiliśmy, jedziemy do Rzymu wspólnie, rodziną, skromnie, ale razem, żeby na grobie świętego Jana Pawła drugiego podziękować za szczęśliwą rodzinę, zwłaszcza za to, że pomaga nam w wychowaniu dorastających dzieci. Nie zawsze jest łatwo, ale udaje się.
Czym jest rodzina? Dlaczego jest taka ważna? Jak powinno wyglądać jej życie? Kiedy zapytano Matkę Teresę z Kalkuty, co myśli o życiu współczesnych rodzin, odpowiedziała: tak mało jest w naszych domach i w życiu rodzinnym miłości. Nie mamy czasu dla naszych dzieci, nie mamy czasu jedni dla drugich, nie mamy czasu cieszyć się sobą wzajemnie. Myślę, że gdybyśmy tylko mogli żyć tak jak Jezus, Maryja, Józef żyli w Nazarecie, gdybyśmy mogli uczynić z naszych domów drugi Nazaret, wtedy pokój i radość zapanowałyby na świecie. Bo miłość zaczyna się w domu, żyje w domach. Jak jest z tą miłością w naszych rodzinach? Notabene postać Matki Teresy z Kalkuty już znowu kieruje mnie w stronę księdza Jana Machy. Wiecie dlaczego? To, to opatrzność Boża tak kieruje historią, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku ksiądz Jan Macha swoje uroczystości prymicyjne przeżywał w klasztorze sióstr Boromeuszek, tuż obok kościoła Marii Magdaleny, świętej Marii Magdaleny w Chorzowie Starym. A po latach, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, w tym samym domu swoją pierwszą placówkę na Górnym Śląsku założyły, założyła Matka Teresa z Kalkuty. Ksiądz Jan, który tak był wrażliwy na biednych. I Matka Teresa, przybywająca do tego domu właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, również wyczulona na potrzeby biednych. To tylko Pan Bóg pisze takie scenariusze. Kochani moi, wróćmy jeszcze na chwilę do bohatera naszych rekolekcji. Jego głęboka więź z rodziną ujawniła się bardzo mocno po aresztowaniu. Pisał do nich listy. Szesnaście listów pełnych miłości, pamięci, tęsknoty. I przebija z nich troska o bliskich, martwi się, że, że cierpią z jego powodu. Pomyśl, co byś czuła jako matka, biorąc do ręki list, w którym są takie słowa.
To słowa księdza Jana. Pisał tak. Siedząc wieczorem na swoim legowisku więziennym, śpiewam po cichu piosenkę. Dobranoc, mamo, dobranoc, sprawiłem ci tyle zmartwień i trosk. Ty się męczyłaś i martwiłaś o swojego syna. Tu załamuje mi się głos i nie mogę dalej śpiewać. Słowa pisane pewnie przez łzy i czytane w łzach. Albo inny list. Kochani rodzice, nie martwcie się o mnie. Wasze obowiązki już spełniliście. Wychowaliście mnie, pozwoliliście studiować, wychowaliście mnie na człowieka. Bóg zapłać za wszystko. Albo jeszcze inny tekst. W moich myślach jestem bardzo często z wami w domu. Przypominają mi się nasze wspólne wieczory, gdy siadaliśmy przy stole, razem spędzaliśmy czas i opowiadaliśmy sobie. Kochani, czy doceniamy to, że mamy dom rodzinny, że możemy być ze sobą, z mężem, żoną, z dziećmi, z rodzicami? Kiedy jesteśmy na odległość szeptu, czy szukamy chwil dla siebie? Czy mamy dla siebie dobre słowo? Życie jest tak krótkie, tak kruche. Ile bylibyśmy w stanie dać z siebie dla tych najbliższych? Mama Anna, kiedy przyszło, przyszła taka potrzeba, to udała się pociągiem do Berlina, żeby prosić w centrali samego Hitlera, prosić o łaskę darowania życia synowi. Ta Ślązaczka, która najprawdopodobniej nie wyruszała poza Chorzów i Katowice. Ile bylibyśmy w stanie zrobić dla siebie? Kiedy był ostatni telefon do ojca, matki? Kiedy ostatnio udało ci się powiedzieć synowi, córce, że ich kochasz, że są dla ciebie ważni? Nie wiem, czy rodzice moi mnie słuchają, ale mówię wam, że was kocham.
Zakończmy to rozważanie fragmentem kazania księdza Machy, wygłoszonym w Niedzielę Świętej Rodziny. Mówił tak: rodzina jest zalążkiem, z którego bierze swój początek cały naród i ludzkość. Zapytajcie siebie, co ja mogę i co muszę uczynić, aby moja rodzina wędrowała po śladach świętej rodziny, znajdując w ten sposób miarę szczęścia i radości, którą można odnaleźć w naszej ponurej ziemskiej teraźniejszości. Choćby na świecie panowało duże zamieszanie i niezadowolenie, pomyślcie o powiedzeniu: mój dom jest moją twierdzą. Mój dom, dom rodzinny jest moją twierdzą. Sługo Boży, księże Janie, wspieraj nasze rodziny, aby były silne, aby szukały oparcia w Bogu, aby były wspólnotami szczęśliwymi. Amen.